Hej, ostatnio mówiłem na temat SMARTA, czyli metodologii, dzięki której możesz łatwo i szybko ustalić swoje własne, prywatne cele. Jednak dzisiaj chciałem porozmawiać na temat problemów, z którymi możesz się mierzyć, jeżeli zaczniesz wykorzystywać tę technikę w niewłaściwy sposób. Musisz pamiętać, że to jest tylko i wyłącznie narzędzie, dzięki któremu możesz osiągać swoje cele, ale jeżeli jest niewłaściwie wykorzystywane, może doprowadzić cię do frustracji i wypalenia w tym, abyś osiągnął swoje cele. I zacznijmy od pierwszego punktu, którym jest nadmierne skupienie na mierzalności. Jeżeli chodzi o firmy, to one bardzo często wykorzystują im więcej, tym lepiej. I weźmy na tapet coś takiego jak gry komputerowe. Na pewno znasz kilka firm, które można powiedzieć, że robią gry taśmowo i wypuszczają co kilka miesięcy jakąś nową grę. Tylko jaka jest jakość tych gier? Odpowiednia? Zagrałbyś w nie? Czy może jednak zrezygnował? Ale w życiu prywatnym jest podobnie. Wyobraź sobie, że dajesz sobie cel przeczytania 24 książek w roku. Ale czy skupiasz się na treści tych książek? Czy może chodzi tylko o ilość, aby przeczytać jak najwięcej tych książek i nie interesuje ciebie jakość tej wiedzy, która jest zawarta w tych książkach, albo malujesz obraz i ktoś ci płaci za dobrze wykonany obraz. Dobrze namalowany taki obraz może kosztować fortunę. Na przykład Mona Lisa da Vinci. To jest jeden obraz, który jednak jest troszeczkę wart. Ale czy ty będziesz w stanie namalować taki sam obraz, czy jednak może pójdziesz taśmowo i będziesz taśmowo kreował te wszystkie obrazy, jeden po drugim i wszystkie będą takie same? Ile wtedy zarobisz? Czy twoje obrazy będą miały odpowiednią jakość, jeżeli skupisz się tylko i wyłącznie na ilości? I przejdźmy do następnego, czyli braku elastyczności. I to jest chyba największy problem, z jakim ja się spotykam, jeżeli chodzi o osoby, które zaczynają swoją przygodę z wyznaczaniem celów. Czy to noworocznych, czy jakichś prywatnych, czy coś podobnego. Jednym z ciekawszych, z jakimi ja się spotkałem i pogrążeniem całego celu, był wyjazd na wakacje do Tajlandii.
Tutaj znajomi, którzy mieli taki cel wakacyjny, wziąć urlop i wyjechać gdzieś na wakacje właśnie do Tajlandii, nie przewidzieli jednego małego szczegółu, że firma, w której pracowała kobieta, zbankrutowała i musiała poszukać nowego zatrudnienia. Niestety to przypadało na ten okres wakacyjny, w którym mieli się wybrać do Tajlandii i mimo tego, że założyli, iż to będzie taka spontaniczna podróż i kilka tygodni wcześniej, 2-3 tygodnie wcześniej kupią sobie bilety i polecą do tej Tajlandii i będą wszystko na miejscu ogarniać, to wzięli kredyt tylko po to, żeby pojechać do tej Tajlandii, nie będąc pewnym zatrudnienia i tym podobne. Mimo to tak wybrali się i dosyć długo spłacali ten kredyt, który był wzięty na taką małą przyjemność, bo nie przewidzieli pewnych rzeczy czy czegoś innego, a nie chcieli rezygnować z tego wyjazdu. Inny przykład jest dosyć bardziej prozaiczny, czyli zmiana w firmie, w której możesz pracować. Załóżmy, że zaplanowałeś sobie pobudki o tej 5 rano, żeby codziennie biegać, jednak firma zmieniła czas otwarcia i teraz zamiast chodzić na tą 10 do pracy, to musisz być o 7. I automatycznie cały twój plan legł w gruzach. Co ci zostaje? Zmiana firmy? Czy jednak podejście w trochę bardziej elastyczny sposób do tego biegania i może stworzenie troszeczkę innych nawyków, które ułatwią ci zapanowanie nad tym celem? To już jest pytanie tylko i wyłącznie do ciebie. Kolejny punkt to ryzyko demotywacji. I tutaj, jeżeli weźmiesz sobie zbyt ambitne cele, powiedzmy taki najprostszy to schudnięcie 15 kg w ciągu miesiąca. I teraz co zrobisz, aby schudnąć te 15 kg? Zaczniesz chodzić na siłownię, biegać i tym podobne i nagle okazuje się, że po tygodniu te rezultaty nawet w małym stopniu nie przybliżają ciebie do tego, abyś schudł te 15 kg. Czy się zdemotywujesz? Większość osób tak. Pogrąży się w pewnego rodzaju marazmie, tylko dlatego, że ma zbyt ambitne cele.
Albo inny przykład związany z demotywowaniem to nauka przez 15 godzin dziennie. Nikt nie jest w stanie tego wytrzymać i ja osobiście znam niejednego studenta, który właśnie w taki sposób starał się uczyć, zdobywać te piątki, aby dostać jakieś dofinansowanie z powodu średniej, jaką wypracuje. Jednak okazywało się, że po kilku tygodniach, dwóch, trzech, nagle chęć do nauki mu odchodziła, bo cały czas się uczył te 4-5 godzin codziennie i mimo tego, że miał pasję do tego na samym początku, no to jednak z czasem ze względu na zbyt wysoki próg, tą tyczkę, którą sobie sam zadał, ciężko było mu przeskoczyć, dlatego rezygnował po kilku tygodniach nauki. Dlatego branie odpowiednio niskiego celu i określanie tego niskiego progu jest bardzo ważne, a nawet jeżeli weźmiesz za duży, to dobrze jest posypać głowę popiołem i troszeczkę go zmniejszyć. I kolejnym problemem, z jakim możesz się zmierzyć, to jest ignorowanie długoterminowego projektu perspektywy i skupienie się tylko i wyłącznie na tu i teraz, na czymś małym. I chyba najbardziej klasyczne to jest skupienie się tylko i wyłącznie na finansach, żeby zarabiać jak najwięcej. I ja to widzę wśród młodych osób, które skończyły całkiem niedawno jakieś liceum czy studia i podejmują pierwszą pracę. Najczęściej chwytają się wszystkiego, bo mają 24 godziny i zaczynają obliczać, ile to nie zarobią. Zaczynają pracować w jednej, dwóch, trzech firmach. Czasem biorą jakieś nocki i tak znam takie osoby, które pracują 24 godziny na dobę, bo chcą zarobić wystarczająco dużo, żeby już nie pracować. I tak naprawdę gdzieś ucieka im ten prawdziwy cel, że praca to nie wszystko i bardzo szybko się wypalają. Znam osoby, które tak pracowały, mimo tego, że ich długoterminowy cel to było nie pracować, po iluś tam latach takiej pracy, albo w weekendy mieć jedną długą, nieprzerwaną imprezę, okazywało się, że te osoby w weekendy odsypiały praktycznie 2-3 dni, musiały zregenerować swoje siły, bo nie były w stanie nad tym zapanować. Gdzieś zgubiły ten swój prawdziwy cel, nad którym chciały się skupić i poszły tylko i wyłącznie w to, że muszą zarabiać jak najwięcej. Albo innym klasycznym ignorowaniem długoterminowego celu Jest efekt jojo podczas odchudzania. Ludzie bardzo szybko potrafią zrzucić te zbędne kilogramy i gdy już dojdą do tej linii, do tych kilogramów, które chcieli, nagle okazuje się, że tyją jeszcze więcej, jeszcze bardziej, bo zamiast wypracować jakiś system codziennego chodzenia na siłownię, na przykład biegania czy innych aktywności fizycznych, skupiają się tylko i wyłącznie na tym, żeby codziennie jeść jakąś sałatkę, tudzież jeden listek sałaty, aby jak najszybciej zrzucić zbędne kilogramy, które zdobyły podczas kilku lat swojego życia. Dlatego to jest dosyć niebezpieczne. Kolejnym problemem jest zbyt duża złożoność tych zadań albo nieodpowiednia definicja celu. Bo co to znaczy, że chcę być bogaty? Co to znaczy, że chcę być dobrym człowiekiem? Albo coś podobnego. Co to znaczy, że chcę lepiej zarabiać? Bardzo często ludzie nie są w stanie jednoznacznie stwierdzić, co to właściwie znaczy. Bo co to znaczy chcę jeździć lepszym samochodem? Czy samochód BMW z 1991 roku to jest odpowiedni samochód? Czy może nie? A może jakaś Tesla, która została wyprodukowana całkiem niedawno, jest dużo lepszym wyborem? A może jakiś samochód wyprodukowany pomiędzy? A może zwykły Fiat 126P? Więc co to tak naprawdę znaczy lepszy samochód? Z tym konkretnym punktem ludzie mają bardzo często największe problemy, bo nie są w stanie jednoznacznie stwierdzić, czego właściwie ja chcę. Jestem w stanie powiedzieć, czego nie chcę, ale czego ja chcę? Nie wiem, nikt mi tego nie powiedział. Dlatego tutaj bardzo łatwo jest zgubić tą wizję samego siebie i zgubić własne marzenia. Innym aspektem, z którym można się mierzyć, to jest nieuwzględnienie czynnika ludzkiego. Czy macie może takiego kolegę, koleżankę, która cały czas prosi was o jakieś niewielkie przysługi czy coś podobnego? Czy może wpada z jakąś niezapowiedzianą wizytą, czy coś innego? To jest właśnie takie nieuwzględnienie czynnika ludzkiego, bo czy ty nie robisz czasem czegoś podobnego? Czy interesuje ciebie, że ktoś musi jechać tu i teraz nagle do szpitala, bo na przykład ktoś z jego rodziny jest w szpitalu? Czy może, a co mnie to obchodzi?
To jest właśnie jeden z czynników, który może doprowadzać do tego, że staniesz się, nazwijmy to w cudzysłowie, samotny, gdyż ludzie zaczną od ciebie uciekać, jeżeli twoje cele będą ponad to, jak zachowujesz się względem drugiego człowieka i zaczną ciebie ignorować, zaczną uciekać, bo kto chciałby spotykać się w ogóle z osobą, która ignoruje innych i dla których najważniejsze jest tylko i wyłącznie własne ja. To jest, można to nazwać pewnego rodzaju narcyzm. I czy chciałbyś być takim narcyzem, wykonując, realizując swoje marzenia? I tutaj zostawię Ciebie z tym pytaniem sam na sam, ale od razu mogę zaznaczyć, że jeżeli Twoje marzenia są dla Ciebie ważne, to zawsze znajdą się osoby, które będziesz musiał wyrzucić ze swojego środowiska. Ja tak zrobiłem. Kolejnym minusem jest zbytnia koncentracja na wynikach. I tutaj wezmę na tapet sprzątanie domu. Wyobraź sobie, że masz teraz tu i natychmiast posprzątać cały pokój. Czy już na samą myśl nie myślisz o tym, że właściwie ja nie chcę, właśnie włączył ci się leń od tego, że musisz posprzątać cały pokój. Jednak lepiej jest to rozłożyć sobie na mniejsze części i nie koncentrować się aż tak na samym wyniku, że cały pokój musi zostać posprzątany. Zresztą każdy z nas widział, zna taką osobę, która zanim zaprosi gości do siebie, to musi posprzątać całe mieszkanie. Tylko gdzie jest wtedy ta przyjemność ze spotkania z ludźmi, czy zaproszenia, pochwalenia się domem, czy czymś nowym w domu, czy nawet samego faktu spotkania ze znajomymi, skoro cały czas wisi ta wizja, że cały dom musi zostać posprzątany, to chyba jednak nie o to chodzi w samym określaniu takich celów. I kolejny minus, już ostatni, czyli zbytnia fragmentacja wszystkich działań, które mają prowadzić Ciebie do osiągnięcia celu. I tutaj najlepszym przykładem jest odchudzanie, bo możesz sobie zaplanować, że będziesz wykonywać jakieś ćwiczenia przez 20 minut, potem siłownia godzina, potem jakaś joga przez pół godziny, potem jeszcze jakaś jazda na rowerze, potem pływanie. I już pewnie zauważyłeś, że coś tutaj się nie zgadza. Gdzie jest ten czas, który ma ci umożliwić te schudnięcie czy coś podobnego? Masz cały czas zapchany grafik tymi aktywnościami. Gdzie jest czas na regenerację, na relaks, spotkania, chociażby z rodziną, jakieś interakcje społeczne.
tylko po to, żeby podnieść swoje samopoczucie psychiczne i żeby mieć ten cel, po co to robisz, czyli po co się odchudzasz, żeby czuć się lepiej, czy czuć również to, że masz wsparcie od innych osób. To jest dosyć ciężkie, jednak też zauważyłem, że ludzie w osiąganiu celów bardzo często próbują zapełnić swój cały kalendarz od rana do nocy jakimiś aktywnościami i zapominają o takich podstawowych rzeczach jak porozmawianie z przyjacielem. I to tyle, jeżeli chodzi o minusy, z którymi możesz się spotkać podczas stosowania Smarta. A jeżeli jesteś zainteresowany, jak w miły, przyjemny i nieśpieszny sposób zrealizować swoje marzenia, to zapraszam Cię do mojego kursu budowania własnych nawyków. I zapraszam już wkrótce na następny materiał.